Siemaneczko, Wojtaszek Auto Detailing Gosprzydowa. Kochani, chciałem Wam z całego serducha podziękować, że jesteście ze mną, bo na moim kanale YouTube zdobyłem ponad milion osiem tysięcy dziewięćset dwadzieścia wyświetleń. Filmik, który znajduje się tutaj. Yy, więc naprawdę jestem mega zajebiście zadowolony oraz dostałem takiej motywacji i postanowiłem, że już od nowego roku dwa tysiące dwudziestego szóstego co piątek będę wypuszczał dla Was yy, filmik, na który będę, który, którego będę przygotowywał cały tydzień. Później wszystkie materiały złączymy w całość i w piąteczek pach! Puszczamy dla Was filmik. Jeżeli yy, będziesz chciał być na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał na YouTubie, zaobserwuj mojego TikToka Wojtaszek Auto Detailing Gosprzydowa, a ja będę się starał dla Was robić naprawdę interesujące materiały. Będzie palenia gumy, testowanie samochodów i informacja dla Ciebie. Jeśli masz wyjątkowy samochód, którego chcesz pokazać światu, dawaj znać. Będziemy go testować, zaprezentujemy go, wypowiesz, opiszesz swój samochód, no i puścimy dalej, niech ludzie widzą. Więc dziękuję jeszcze raz z całego serca, że jesteście za mną, no i życzę szczęśliwego nowego roku i bądźcie ze mną na bieżąco. Yo!